Hej, witam Was serdecznie. Dzisiaj kolejny film, tym razem food haul i food haul z Biedronki. Dawno takiego filmu nie było, byliśmy właśnie teraz w Polsce, więc zrobiłam zakupy w Biedronce. Na te zakupy wydaliśmy czterysta sześćdziesiąt złotych, w tym jeszcze była woda, której nie widać, cisowianka, więc już, już zaczynam. Więc oczywiście standardowo zawsze kupuję herbatę. Tą bardzo lubię. Ta kosztowała trzy piętnaście czy trzy dziewiętnaście, to jest zielona, cytrusowa. Tu wzięłam trzy opakowania. Tu sobie syn wziął taką malinową, ona też niecałe trzy złote. Mówię, dobrze, to jak chcesz, to weź już. Melisę, bardzo lubię tą właśnie, z tej właśnie, tą najtańszą z Biedronki. Ta dwa dziewiętnaście, wzięłam tego cztery opakowania. Również bardzo często kupuję surówki do obiadu, ten Vital. Tu mam akurat z ogórkiem, koperkiem, ta była trzy i pół złotego, a ta większa, tu tak odłożę, bo tu wiecie co, coś zrzucę. A ta większa, taka właśnie Kolesław to chyba jest, nie wiem, surówka smakołyk. Yy, też jest bardzo dobra. To kosztowało niecałe pięć złotych, bo to jest większe, więc surówki są, ale tylko dwie, bo mówię, żeby potem się po prostu to nie przeterminowało. Ciasto, no już nie powinnam, ale były takie bardzo, aż się zaśliniłam, takie apetyczne w tej Biedronce teraz, więc wzięłam ciasto malinowa chmurka, to dwadzieścia jeden złotych. No wygląda bardzo dobrze, jeszcze było coś tam z truflą białą, ale mówię, Tomek wolał takie coś właśnie z maliną, więc mówię, dobra, będzie to, odkładam. Oj, dobrze, i dalej tak. E, mięso z kurczaka, e, to są takie e, sznycel. To wiecie co, to będzie po prostu do gulaszu zrobię. To jest dwanaście złotych za paczkę, tutaj trzysta gramowe jest, to wziąłem dwa razy. Krokiety na szybko na obiad, to są z piżarkami i serem, mozzarella, to niecałe osiem złotych, czterysta gramowe. Wędlin troszkę wzięłam, więc ta, ogólnie ta wyszła chyba czternaście złotych opakowanie, czterysta pięćdziesiąt gramowe, to jest kiełbasa śląska z szynki. To akurat taka na kanapkę, bo jest taka bardziej sucha. Ja ogólnie kiełbas nie bardzo lubię, ale to bardzo lubię. To jest taka mm, kiełbasa myśliwska, bardzo sucha, taka naprawdę bardzo dobra jest ta kiełbasa. To dwieście siedemdziesiąt gramów, to kosztowało trzynaście złotych. Żywiecka dla chłopaków, ma taka bardziej tłuściejsza. Wzięłam dwa razy, bo długi termin ważności to było dziewiętnaście złotych, więc żywiecka jest. Tu od razu odkładam, bo wiecie co, wiecie co, tu odłożę, bo nie mam w ogóle miejsca na tym stole, więc żywiecka jest. Dalej kiełbasa podwawelska, to było piętnaście złotych, yy, niecałe, pięćset czterdzieści gramów, to akurat tam leczo czy coś, bo takie bardziej to jest tłustawe. Jeden wzięłam twaróg, trzy i pół złotego, to akurat będę miała tam na takiego mojego, takiego, e, robię takie danie na śniadanie właśnie z twarogu i z jajek. Serek wiejski, bardzo lubię te z Piątnicy, on chyba trzy z czymś kosztował, wziąłem dwa opakowania. E, tutaj jeszcze mam kapustę skiszoną, e, chyba trzy i pół złotego mi się wydaje, do surówki i wzięłam ogórki małosolne. Chciałam wziąć kiszone, ale w ogóle nie było żadnego jednego, nic nie było po prostu na, w tych lodówkach, żadne, żadnego opakowania, więc mówię, dobrze, chociaż wezmę to.
No wolałabym kiszonych, bo chciałam kupić z pięć sześć opakowań, natomiast nie było, więc wzięłam mało solny. dziesięć złotych to kosztowało, bez grosza. Śledzie również bardzo dobre, tutaj wzięłam, to głównie mąż, ale ja też je lubię. szesnaście złotych, wzięłam dwa opakowania. Się tak zjechałam, tutaj dalej jeszcze mam kiełbasy jakieś. Tutaj dla synsa wziął jak Tarczyński jakieś kabanosy, to kosztowało siedem złotych. Tutaj boczek, no powiem Wam, że ja ogólnie takie rzeczy nie lubię, ale bardzo to apetycznie wygląda. Eee, to było za sześć i pół złotego, no nie najtańsze, sto gramowe, ale pewnie dobre. Tu taka chuda wędlina bardziej dla mnie, to jest żywiecka, natomiast ta jest chuda, więc ja to spokojnie zjem. To chyba pięć złotych kosztowało, a to chyba kosztowało sześć, bo to jest kujawska sucha, również taka, również bardzo dobra, to kupowałam już wcześniej, to mi smakowało, stugramowe, więc to raczej, znaczy wiadomo, no jak chłopacy będą chcieli zjeść, to też sobie zjedzą, tylko po prostu ja tej innej po prostu nie będę jadła. Paróweczki z szynki siedem złotych. Wzięłam dwa opakowania, ale już jedno zjedliśmy. Dalej tutaj mam tak, ketchup oczywiście ten Madero najlepszy, to jest ten taki z czosnkiem i tymiankiem, dwa opakowania wzięłam tego i jedno pikantne, trzy ketchupy, bo jeszcze mam, które Paweł kupił chyba z wakacji i to chyba niecałe pięć złotych mi się wydaje i musztardę francuską Tomek wziął, to cztery złote. Tutaj y, dwa paszteciki podlaskie, ja wiem, to takie wszystko składowe bardzo słabo, jemy to tak może ze dwa, trzy razy w roku. trzy i pół złotego, wziąłem dwa opakowania, jedno już jest zjedzone, bo wczoraj właśnie wieczorem zjedliśmy. I wzięłam również tak, żeby było, jak nas znajdzie ochota, golonka wieprzowa. Chciałam coś, jakąś szynkę, ale nie znalazłam. To osiem złotych kosztowało ta golonka wieprzowa. Nie wiem, jak smakuje, tego nigdy nie jadłam. Dalsze z takich mniej, mniej zdrowych rzeczy to jest papryka szczeciński. To ja chciałam wziąć jedno, Tomek mówi, krzyczał, że bardzo lubi, to wzięłam trzy, dwa i pół złotego. I tu mam taka, wiecie co? Yy, aha, jeszcze z takich rzeczy na obiad to tutaj mam, przesunę, ryż yy, naturalny, to jest z marchewką, groszkiem. On chyba sześć złotych kosztował, a tutaj jeszcze wzięłam taki sam z fasolką szparagową. Yy, bardzo lubię te ryże. Kiedyś był też taki fajny miks kasz, natomiast tego już nie mogę teraz w Biedronce znaleźć, więc nie wiem, czy wycofali, czy coś. Bardzo dobre to jest, więc ja to do obiadu często... Znaczy chłopacy też to w sumie jedzą. Yy, mister Magic to jest do czyszczenia emulsja do mebli. Lubię to z Biedronki, powiem, kupuję raz na jakiś czas. Ja nie chyba to pięć złotych czy pięć pięćdziesiąt. Parę spraw kosmetycznych. I tutaj wzięłam Be Beauty mas, tą piankę do czyszczenia, do, do mycia twarzy. To jest do skóry normalnej. To wzięłam na przykład dla Tomka. dziesięć złotych bez grosza. Dla siebie wzięłam ten taki serum, krem z krem plus serum. Natomiast stosowałam to jako tylko serum. To, natomiast ja miałam tylko czerwone opakowanie wcześniej. Nic nie było, tylko było to niebieskie. Więc mówię, dobrze, wezmę te, bo tam to się bardzo fajnie sprawdziło i mówię, no to wykorzystam tak czy siak, tylko ja to stosuję jako, nie jako krem, tylko jako, tylko jako serum. To kosztowało dwadzieścia złotych bez grosza. I z nowości skupi, skusiłam się na szampon. Powiem Wam, że tak szampony rzadko kupowałam kiedy w Polsce ostatnio, jak byłam, prawie nic, tylko jakieś odżywki mam jeszcze. To jest Nikui, nie wiem czy dobrze czytam, szampon Balance, świeże włosy. Wiecie co, widziałam to po prostu, bo e, takie bardziej szampony nawilżające to mi bardzo przetłuszczają, a nie przetłuszczają, to takie bardziej mm, ochlapłe, natomiast o takich szamponach bardziej takich świeżych właśnie, Mam, mam takie wrażenie, że jest taka objętość ma na włosach, więc, ale było trzy rodzaje na półce. Coś jeszcze było nawilżającego i coś chyba jeszcze oczyszczającego. Aha, i tutaj jeszcze jedne płatki wzięłam, cztery czterdzieści dziewięć. Dalej jeszcze mam e, budyń, e, to właśnie do tych takich deserków, znaczy deserków, taki ala e, ten, jak to się nazywa w ogóle, zapominam tej nazwy, e, z serka wiejskiego budyń właśnie i jajko, taki ala, o właśnie, ala serniczek, więc wzięłam dwa razy taki budyń, dwa i pół złotego, żebym miała na zaś. Tutaj takie jeszcze to są woreczki. E, wzięłam przyprawy, kamis karkówka, kurczak staropolski i wzięłam również gyros dwa razy dwa dwadzieścia, taka jedna przyprawa. Mogłam była wziąć w sumie więcej, ale nie wzięłam, więc jest jak jest. Tutaj tak szeleszczą mi te cukierki, które syn sobie wybrał, a których miał nie brać. Więc tak, Michałki chyba dwadzieścia osiem za kilo i tutaj takie jakieś takie landrynkowe coś, dwadzieścia pięć za kilogram. I jeszcze chwycił tik-taki dwa i pół złotego. Dalej trochę owoców, więc tak, pomidory. Wiecie co, nie mam pojęcia, jaka cena była pomidorów, bo nie spojrzałam. Takie zwykłe wzięłam, bo po prostu było gdzieś już mało tych pomidorów. Chciałam malinowe, ale były bardzo zniszczone takie. Banany wzięłam. Banany ile kosztują? Chyba siedem złotych za kilo. Jabłka wzięłam, jed-, jedne były za pięć, drugie były za sześć złotych. Był duży wybór jabłek, ale wezmę tego kilka, bo jeszcze w domu miałam. Winogrono wzięłam dziesięć złotych za kilogram, bo właśnie owoców nie mieliśmy. I wzięłam pieczarki jedne jeszcze osiem złotych do obiadu. Więc tak, tak to się prezentuje całe te moje zakupy. No powiem Wam, że po prostu chciałam jeszcze kupić właśnie te kiszone ogórki, taki większy zrobić, jakby tak wiecie, na zarzymia, bo my bardzo kiszone lubimy. No ale cóż, nie udało się, ale większość rzeczy po prostu kupiłam, więc, więc w sumie jestem z tego zadowolona. Więc taki oto haul, jak wspomniałam, czterysta sześćdziesiąt złotych. Nie wiem, dużo czy mało, no ciężko powiedzieć, tak powyżej stu, sto, no sto dziesięć euro, no. No ceny chyba podobne jak w Niemczech mi się wydaje, już powoli jest w Polsce. No dobrze, moi drodzy, rozgaduję się za bardzo. Dziękuję serdecznie za oglądanie, za wszelkie komentarze i widzimy się już następnym razem. Pa! Zapomniałam pokazać jeszcze dwie rzeczy. Więc tak, dla mnie z nowości to jest piątnica skyr jogurt o smaku moka tiramisu. Cena to była trzy i pół złotego, wziąłam dwa. Bardzo lubię tiramisu, więc stwierdziłam, że wypróbuję ten właśnie jogurt. Były jeszcze inne smaki, typu pomarańcza z czekoladą, też taki troszkę inny, natomiast ja y, wolę jak już coś to tiramisu i wziąłam takie dwa jogurty na próbę. Może już znacie, nie wiem, to chyba jakaś nowość mi się wydaje, bo tego wcześniej nie widziałam y, w Biedronce, chociaż ja w Biedronce rzadko jestem, więc nie wiem. A tutaj taka znana, y, taki znany produkt dla nas to jest y, twaróg wędzony. On niecałe sześć złotych kosztuje, bardzo dobry, polecam. Też kupuję go często, znaczy za każdym razem w Biedronce jak jestem. Tutaj w Niemczech tego znaleźć nie mogę, więc jeszcze jeden twaróg wzięłam, właśnie ten wędzony, bo wszyscy go lubią w domu zjeść. Więc tak, to są te ostatnie trzy produkty, więc już będę kończyła, bo to już naprawdę wszystko. Także jeszcze raz dziękuję za oglądanie i widzimy się już następnym razem. Pa!